Dobra. Widzowie, jedziemy właśnie. Znaleźliśmy jakieś miasto. Znaleźliśmy jakieś miasto. I znaleźliśmy też dom jakiś. Siemaneczko. Dobra, najpierw się przywitamy.
Przygotuj broń. Przygotuj, przygotuj.
Siemaneczko, widzowie, z tej strony ja, Wojo, a dzisiaj to jest apokalipsa zombie. Która to jest już część?
4.
4, tak! I właśnie spotkaliśmy miasteczko.
No i teraz właśnie, teraz właśnie
I poczekaj, zaatakowali nam tamte miasto i musieliśmy się wyprowadzić, tak? Ale trochę szkoda, bo tam właśnie zrobiliśmy ten basen fajny i w ogóle. Dobra, 3.
4. Go!
Wow!
To jest jakiś paciu. Sprawdzaj pierwszy pokój.
Światło miga.
Jest tu kto? Halo? No.
Wow.
Nie ma tu nikogo.
Światło miga tylko. Chyba już to trochę dawno było.
Dobra, jest dobrze.
Ale to nie jest dobrze. Tu jest zamordowane.
Znaczy dobrze, że znaleźliśmy jakiś trop, nie? Wiemy, że to nie jest bezpieczne.
No. Ale proszę.
Tak? Widziałeś to? Jakiś... Widziałem dwóch policjantów. Idziemy to sprawdzić.
Nie, poczekaj.
Jest dwóch. Tam jest jakby bunkier.
Dobra.
Do jakiegoś bunkru jedą. Mam celownik taki od snajperki. No nie
Dobra, dobra. Ja tutaj zaznaczę to.
No dobra, zaznaczaj. Ja idę na razie zbadać sytuację. Badam sytuację.
Okej.
Znalazłem trop.
Gdzie?
Znalazłem trop. Jest taki jakby bunkier.
Niech pan poczeka.
Pełno krwi jest.
Czemu pan nie poczekał na mnie? Ja pojadę autem.
Pan włącz sygnały. Już cię widzę.
Gdzie to jest?
Tutaj taki bunkier w prawo.
Po prawo.
Trochę za daleko pojechałeś.
Dobra. Dobra, ale tutaj, o Boże, muszę zjechać. O Boże.
O! To bunkier, wiesz, to bunkier może być.
Kod policyjny, czyli 666. 6, 6, 6.
Nie, 6, 6, 8, dobra.
No, 666 był kodem.
Nie, nie, nie zadziałało, poczekaj, 6, 6, 8. Okej.
O, to działa.
Zapomniałeś pan.
No, zobacz.
Zamyka się, o, jakiś to...
Ale tu jest krwi.
Wait, co? Jaka krew?
No tutaj jest to
Faktycznie trochę, że tak...
prowadzi.
Nie, nie widać, ale tak czuć taki zapach.
6, 6, 8.
O! Co to jest? Trop.
Tutaj, tutaj. Sprawdźmy tutaj. Jest tutaj. Co to robi? Co można?
Zaznaczamy. Tropy będę zaznaczać tak.
Nie wiem. O, nie ma.
Krew, co jest? Pusto na pewno jakieś monitorki.
Tutaj? Czysto.
Jest blue screen. Niech pan poczeka na mnie. Kurde. O,
Tu czysto? Otwórz.
o! O! Zombie! Wow!
Skąd ja widzę? Jest jeszcze jedna. I chyba ją ciągnęli. I chyba ich widziałem. Trzeba dobić. W głowę im strzel.
Dobra, już.
Gdzie ona?
Wielki trop.
Gdzie?
Wielki, mocny trop.
O, trzeba to miejsce oznaczyć. Niech wojskowi wiedzą, jak przyjadą.
Dobra, już tyle zaznaczę. Tutaj, dobra, to już zobaczą.
A tutaj? 6, 6, 8. Nie działa.
Chwila. Pan poczeka.
O.
Ciemno tu jest.
Panie.
Dobra, już jesteśmy. W króciutkiej przerwie.
Tak,
I sprawdzamy, co tu jest. Lepiej pan pod altem, bo tu jest...
stój. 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 Może tu coś być.
Altem idź. Wow! Matko!
Ja się zesrałam.
Zobaczę te ciała. Wow! Daj mi pan zabić jakiegoś.
A, tego miejsca nie widziałam. O, oho, oho. Trochę się roi od nich.
Jak pan... Bo tu są pociągi. No dobra, jesteśmy tutaj.
O! Czemu każdy jest za żołnierza przebrany?
O!
Że oni... O Boże. Co to jest? Jakiś bal przebierańców, czy co?
Dobra, idziemy. Dobra, jesteśmy w jakimś...
Clown, clown!
Dobra, panie, szybko. Idziemy stąd. Jakiś klaun. Bo tu był cyrk jakiś.
A, widzę. Kolejny był. To jest tutaj. Nic nie ma.
Nie wiem, chyba jakiś sklep. Wygląda na sklep.
Trzeba się cięć.
Dobra.
Dobra, co tu jest?
Dobra, idziemy. Panie, tropa pan.
A!
Tropa pan pomnął.
Szybko! Biegnij!
Co?
Biegnij! Biegnij! Do samochodu! Do samochodu. Nie reagują. Hard?
Okej.
Oho, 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 hard, hard.
Wow! Oho! Chyba kogoś usłyszałem.
A, pewnie mnie.
Jaki trop wielki! Co jest? Ten trop już wszystko uświadam.
Nie idę do tamtego domu, to był tam zabity człowiek.
Co to jest?
Nie idę tam, gdzie byli.
Co to jest w ogóle?
Nie idę tam, gdzie była ta policja, tylko idę do tego domu, co sprawdzaliśmy i nikogo nie było.
Proszę być cicho, bo ja tutaj mam poważną sytuację.
Szybko, chodź do tego domu.
Szybko, chodź do tego domu.
Dobra. Nie wiem, co to jest w ogóle, to jest chore.
Chore jest to, że za chwilę nas złapią.
Chore jest to, że za
Nie gadaj pan też przez Garry's Moda, proszę. Dobra.
Pan, proszę, proszę do mnie przyjść.
Jaki dom, jaki dom, jaki dom?
Ten tam, gdzie znaleźliśmy to ciało. To tam najpierw przyjechaliśmy. Będziemy musieli zdobyć z powrotem jakieś auto. Kurde, nasze.
Chwila. Jestem przy tym bunkrze auto.
Bierz szybko auto.
O!
Bierz szybko auto pod ten dom. O kurde. Szybko muszę wsiąść. Nie! Ja nie rozjechał. Jedź, jedź, jedź.
Jezu!
Jak wejdą na pakę, to im zawalę. I czekamy. O, jakie żołnierze. Nie. Silnik nam się trochę zepsuł. Za chwilę nie będziemy mogli jechać, za chwilę będziemy zmuszeni wyjść z samochodu.
O Boże!
Nie. Co ty robisz? Gdzie ty zdobyłeś prawo jazdy? Proszę pana, kurde.
Panie pan, ja uciekam przed zombie, rozumie pan?
Rozumiem, że to...
Pan by też...
Wiem, rozumiem. Ale pan tyle rzeczy wjechał.
Dobra, niech pan poczeka. Po co ja tę syrenę odpalam, jak przecież mogą nas usłyszeć?
A przecież właśnie na światła się ciągną. Pamiętasz, jak wtedy byliśmy i te pipe bomby rzucaliśmy, to mieli światełka. Miał światełka te pipe bomby, a teraz nie mamy tych pipe bombów. Zmarnowaliśmy na tamtą hordę wszystko.
O Jezu, nie chcę.
Połowę zniszczyliśmy z hordy, a reszta to kurde.
Dobra, panie pan. Okej. O.
Ja patrzę stąd. Masz. No. Zniszczyłem parę trochę na pakę.
Kurde! Blokują mi...
Ała!
A, blokują auto!
Panie! Jeden z zombiaków do mnie na pakę wpadł. Chciałem go walnąć, ale on uderzył o słup i na mnie poleciał. Trochę zabolało.
Jezu!
Dobrze, że mnie nie rozgryza.
Dobrze, szybko!
Wyłazimy! Za.
O!
Pan pod ten dom chodź.
Dobra, jeszcze to nie jest koniec, ale na stówę później musimy stąd wyjechać.
Kolejne miasto będziemy pewnie.
O! Ja wierzę, takie ładne miasto pewnie było. Sk, sk, kurde, kurde.
Chodź szybko do mnie. Ach.
Sk, gdzie?
Ten taki domek. Kurde, ten co było to ciało i co po mnie tam podjechałeś szybko.
Dobra, wiem.
Biegnij!
Biegnę! Jestem, dobra.
Aha.
Szkoda mi tego pana, kurde.
To znaczy, że...
Wait, to jest przecież ten, doktorek. To jest też... Pamiętasz go? On kiedyś tam gadał co i jak, o co chodzi z tymi zombiakami. Wtedy już go nie ma z nami.
On nie jest przypadkiem zarażony?
O, panie, co jest?
Nie wiesz, że musieliśmy doktorka zabić. Co jest?
Kurde, szkoda mi tego doktorka.
Był zarażony pewnie.
Szkoda.
Jeszcze, dobra. Jestem pewny, że żyje. Jeszcze strzelę w głowę. Żegnaj. A!
Dobra, dokończmy jego... O Boże.
Okej. A mi się nieprzyjemnie zrobiło.
No cóż.
Zombie. To jest dziwne. Nigdy tak to nie było. Ja słyszę tu coś jeszcze. Gin za doktorka.
Właśnie! Za doktorka!
O kurde, ten jakiś mocny, szybko, szybko biegnij.
Ej, zaraz!
Co to jest?
O, pomocy, co jest? Coś mnie zaczęło porywać.
Rozwaliłem to.
Kurde, kolejny jakiś...
Szybko do domu! Otwórz! Otwórz dom! Dom! Zamykaj! Barykadujemy.
Co? Panie, przecież przecież ten ma strój, który jeden z naszych miał.
Który?
Jeden z naszych miał przecież taki strój. I on później...
Kurde mol.
I jeden gościu z naszej właśnie był zagubiony. Wait, i on wygląda właśnie jak Alan. I ten Alan został zagubiony.
I wiesz, co jest najgorsze?
Alan.
Nie mogłeś go trafić w głowę przez jego armor. Podejdę.
Kurde, szkoda mi tego.
A!
O!
Alan!
Alan! Alan, nie strzelaj w niego! Stop!
Alan! To my!
Alan!
Nie, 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 poczekaj.
Nie, nie będę tak.
Panie pan, niech pan patrzy na jego ciało. Musimy go uleczyć. Niech pan poczeka. Mam jakieś tabletki.
Doktorek, masz coś przy sobie?
Mam tabletki.
I zobacz, tam jest jakieś inne tabletki. Ty masz jakieś... Nie, ty masz jakieś inne. Doktorek ma coś.
No właśnie,
Jedną tabletkę ma w środku. Dam mu.
Dobra.
Dobra, czekaj, dam mu. Pik.
Dobra. O!
Zrobię ścięcia?
O!
Alan!
Alanku.
O.
Ale my ciebie szukaliśmy. Dobra. Alan, musisz nam pomóc.
Jezu.
Zrób, żeby on chodził za...
Czekaj. Cięcie. Cięcie.
Okej.
Alan, dobijają się. Zabij. Czyń honory.
Dobra, idzie za tobą.
Alan za tobą. Alan dał mnie za tobą. Nie, daj Alanowi go.
Wow! Wow.
To było.
Alan, poczekaj, muszę mu pokazać, bo on pewnie już nie wie, o co chodzi. Alan! Wiem, że już masz trochę wyczyszczony mózg, ale takie coś, tylko że z głową musisz zabijać, co nie? No, no, Alan, chodź, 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 Alan. Chodź, Alan, Alan.
Jakieś uniki robią te zombie.
Alan, Alan. Alan jak biegnie.
Alan. Alan sobie nic tego nie robi.
Alan! Alan!
Co ty?
Wow! Alan!
Alan.
Nie no, Alan, dobra, weź go zabij. Kurde, już mnie denerwuje ten Alan, kurde.
Nie. Do domu. Do domu, on ma dużo zdrowia. To jest.
Alan, kurde. Zabić to nas to może umiesz, co nie? Posuń się.
Szybko zamknij. Reload. Kogo zabijasz? Otwórz, otwórz. Mam shotguna gotowego. Idę na polowanie z owcem.
Kurde. Dobra, Alana dam do wana najlepiej.
Chodźcie do mnie.
Czekaj. Dobra, mam gdzieś tego Alana.
Jakiego Alana? Adama. Jakiego Adama?
Poczekaj.
A, on stoi tuż na mnie. Tak, bez góry.
Ała, mam 7 HP!
Gdzie ty jesteś?
O, ten, no w wanie.
O.
No w słocie! Słodkarze!
A.
Jestem ranny.
Chodź do domu.
Dobra.
Doktorek ma na pewno tą apteczkę.
O nie, co jest?
Pa.
Co? O co chodzi?
Zabijam osa. Osa goni mnie. To jedno.
Co jest?
Super. Co ty?
Doktorek zniknął.
Szybko biegnij.
Doktorek chyba się...
Zamknij drzwi od domu.
Chodźcie do mnie.
Zamknij drzwi od domu, jak mi się zajmę.
Zamknąłem.
Szybko. A, ugryzł mnie. Ojej.
Jak to cię ugryzł?
A. Cięcia.
Miki. Nie.
A.
No co się stało?
Cały we krwi. A.
Serio ciebie ugryzł?
Tak.
Widzę to.
Tak. We krwi jest.
Kurde, nie wiem. Medyk, nie wiem, co się z nim stało. Jakiś...
Chcę się tak bawić? Zostań.
Nie idź! Miki!
Jeśli się tak bawić, to chodźcie na solo.
Nie. Jeszcze go bardziej pogryzą i... Nie. Miki! Już za chwilę będzie pewnie wróci i będzie marudzić. Miki! Uspokój się! Miki! Gościu!
Niosę tego, co mnie ugryzł. Niosę tego gnoja. Tak, damy gryźć.
Weź, bo mamy jeszcze innego doktorka! Panie pan! Bo możemy go wziąć, on ciebie ugryzł?
Tak, zamknij drzwi.
Tak, nawet ma usta we krwi.
Ale trzymaj go od tyłu.
Dobra. Koniec tego, proszę.
Cholera, tam.
Idziemy do doktorka spytać się ten.
To może tam będą
Czy on bardzo ciebie ten zaraził?
Ale to człowiek nie żyje. Przecież. Chodźmy tam, może tam ktoś będzie jeszcze.
Ale przecież mamy innych też, bardzo dużo mamy doktorów.
Będzie. Dzień dobry, bo nie tu nie pan wie. To tak jest. Czemu pan tu pauzuje co jakiś czas? Co to ma być?
No, jeszcze dokładnie nie wiemy. Będzie trzeba pana zbadać.
No,
No.
jeszcze jakoś.
No, proszę pana. Jak widzi pan... O kurde. To jest... Aż zasnąłem, ale zacząłem... Co jest? Kurde, nie, boję się. Okej, Co się stało? Wenty są trochę takie przychylone. O, tu tak się... Co tu się stało? Matko. Wszystko zakrwawione. Doktorek! Kombajn. Czekajcie. Nie wejdę tu. Gdzie jest Mikołaj? Miki! Cisza jest. Ej, widzieliście gdzieś Mikiego? Nie, nie widzieliśmy. No to są jakieś żarty.
Dobra, widzowie, dziękujemy za oglądanie. To by było na tyle.
No.
Będzie kolejny trailer do piątego odcinku. No to tyle. Do widzenia, trzym się.
No, trzymcie się wszyscy. No i w trzecim filmiku okaże się, co Piotrek powie, co się stało z Mikim. Wszystko się okaże w następnym odcinku. Dzięki. Na razie. Papa.
Pa.